Efekt Dunninga-Krugera, czyli cytując Wikipedię, błąd poznawczy polegający na tym, że osoby niewykwalifikowane w jakiejś dziedzinie życia mają tendencję do przeceniania swoich umiejętności w tej dziedzinie. Ja sam ledwo mam czas, żeby zagłębić się w gatunki, którymi się zajmuję. I muszę sobie czasami nadrabiać klasyki z gatunków, w których uważam się w pewnym sensie za eksperta. Musiałem ostatnio nadrabiać Metal Geara trójkę. Nigdy nie miałem PlayStation 3, nie byłem w stanie zagrać w MGS-a 4. Ale obejrzałem pełny let's play tej gry, wielugodzinny. Obejrzałem multum analiz, całą jego fabułę. Czy mam prawo do tego, żeby nazywać się fanem MGS-a 4? Mimo tego, że ja dosyć mocno ogarniam fabułę MGS-a pod wieloma względami, to ja na przykład dalej nie wiem, o co chodzi z tym AI podem. Ja w ogóle dawno do chłopaków nie dzwoniłem, co u nich? No żartuję, nie obchodzi mnie to. Ta babka, ale to jest chyba Ewa, co nie? Ta typiarka, czy nie? Nie wiem, nie spoilerujcie jak coś, nie zadałem tego pytania. A to kto? Ja mi się nie chce grać w jedynkę i dwójkę, bo mnie nigdy nie interesowała ta fabuła i te motywy współczesne.
You out.
Masz Solidus Snake'a, który nie wiem, kim kurwa jest, bo nie grałem w dwójkę, ale on aż taki ważny w sumie nie jest.
Follow this cave.
No i
During the last Great War, the most powerful men in America.
1st, 1951. I was in the Nevada desert.
super.
The Soviet Union had succeeded in launching into orbit. This came as a huge shock to the United States. In response, America threw everything it had.
Dalej nie wiem, kim jest ten murzyn i czemu go wpuścili do Białego Domu w tych czasach. Chodź z cutscenki, ja idę po Liptona.
It's hidden in the lies.
Are you lying?
Proszę cię, kurwa, daj mi zapisać grę, błagam! Człowiek się czasem musi pobawić, co nie? Co to jest za zabawa, żeby grać w skradankę tylko jako taka pizda? Co się skrada? Kałabanga, śmieciu. O, jedna z najlepszych scen teraz będzie, patrzcie teraz.
One of these three guns has a single bullet in it. I'm going to pull the trigger 6 times.
No się wkurwił, ty. <laughs>
Leonovich Karanin. A man of some importance, if I do say so myself.
Trochę to zajmie.